Przez wieki wielkie tajemnice przeszłości pozostawały ukryte, zapisane w kamieniu lub zakopane pod warstwami ziemi i czasu. Pomimo wysiłków pokoleń archeologów, wiele z tych zagadek stawiało opór wszelkim próbom interpretacji. Dziś, dzięki postępowi technologii, zwłaszcza sztucznej inteligencji, zaczynamy dostrzegać na nowo to, co wcześniej wydawało się niepojęte. Numer pierwszy. W Turcji, na stanowisku archeologicznym Göbekli Tepe, znaleziono imponujące struktury kamienne sprzed ponad 12 tysięcy lat. Te budowle zostały wzniesione przez myśliwych zbieraczy na długo przed powstaniem miast czy rolnictwa. Filary pokazują rzeźbienia zwierząt i tajemnicze symbole, których przez dekady archeolodzy nie mogli rozszyfrować. Ich istnienie już samo w sobie było zaskakujące, ponieważ dowodziło zdolności organizacyjnych i budowlanych, które uważano za niemożliwe dla tak starych społeczeństw. Prawdziwy zwrot akcji nastąpił wraz z wykorzystaniem sztucznej inteligencji i modeli komputerowych. Przez lata symbole w kształcie V pojawiające się na filarach wydawały się prostymi dekoracjami, ale analiza za pomocą algorytmów ujawniła, że w rzeczywistości były kalendarzem słonecznym i księżycowym. Każdy znak reprezentował jeden dzień, a łącznie było ich 365, co pokazuje wiedzę o czasie i cyklach niebieskich, która uważana była za charakterystyczną dla znacznie późniejszych cywilizacji. To odkrycie nie tylko złamało paradygmaty archeologiczne, ale również wykazało, jak nowoczesna technologia może rozwiązywać zagadki przeszłości. Badania z wykorzystaniem sztucznej inteligencji posunęły się dalej, porównując symbole z dawnymi konfiguracjami astronomicznymi, ujawniając, że budowniczowie rejestrowali nawet zjawiska kosmiczne. Według badaczy, niektóre ryciny odpowiadają katastrofalnemu wydarzeniu, uderzeniu komety, które miało miejsce ponad 12 tysięcy lat temu i miało drastyczny wpływ na klimat, powodując masowe wymierania i zmuszając ludzkość do przystosowania się. To sprawia, że Göbekli Tepe nie jest tylko świątynią, ale także pierwszym znanym obserwatorium oraz ostrzeżeniem pozostawionym przez naszych przodków. To odkrycie zmusza do przemyślenia historii. Przez długi czas wierzono, że zaawansowana wiedza pojawiła się po rolnictwie i miastach, ale Göbekli Tepe pokazuje coś innego, że astronomia, matematyka i głęboka zrozumienie kosmosu istniały już przed cywilizacją, jak ją rozumiemy. Dzięki sztucznej inteligencji dzisiaj wiemy, że ci łowcy zbieracze byli znacznie bardziej zaawansowani, niż zawsze sądzono. Ten przypadek otwiera drzwi do nowych możliwości. Być może wiele innych miejsc archeologicznych skrywa podobne kody, które będą mogły być odczytane tylko z pomocą nowoczesnej technologii.
Numer drugie. Niedawne odkrycie archeologiczne w Bawarii ujawniło małą, ale fascynującą figurkę z brązu przedstawiającą celtyckiego wojownika. Statua, o wysokości zaledwie 7,5 cm, została znaleziona w starożytnej rowie, która mogła być granicą terytorialną w obrębie celtyckiego osiedla fortecznego w Manczyn, niedaleko Ingolstadt. Wojownik jest przedstawiony w dynamicznej pozy, z tarczą i mieczem, a pierścień na głowie sugeruje, że mógł być używany jako wisiorek. Figurka została wykonana techniką cera stracona, skomplikowanym procesem, który pozwalał na formowanie szczegółowych elementów z brązu. To odkrycie jest częścią dużej wykopalisk prowadzonej w latach 2021-2024 przez archeologów z Bawarskiego Ministerstwa Ochrony Zabytków. W sumie odzyskano ponad 40 tysięcy obiektów, w tym ponad 15 tysięcy metalowych elementów, które zostały poddane radiografii w celu analizy i konserwacji. Dzięki tym radiografiom udało się zidentyfikować ukrytego pod warstwami korozji wojownika celtyckiego. Ponadto uzyskano nowe informacje na temat technik produkcji, recyklingu metali i codziennego życia w Oppidum, takie jak spożycie ryb, coś, co nigdy wcześniej nie zostało udokumentowane archeologicznie w tym miejscu, oraz inne szczegóły dotyczące żywienia i wykorzystywania zwierząt. Niestety, nie wszystkie wieści z Manczyn były pozytywne. W 2022 roku grupa złodziei ukradła z lokalnego muzeum skarb 482 celtyckich złotych monet. Chociaż odpowiedzialni zostali ujęci i skazani na długie kary więzienia, miejsce skarbu wciąż pozostaje tajemnicą. Podejrzewa się, że część monet została przetopiona, ponieważ przestępcy zostali znalezieni z metalowymi resztkami, co budzi obawy, że część celtyckiego dziedzictwa mogła na zawsze zaginąć. Numer trzeci. Archeolodzy w Peru dokonali niezwykłego odkrycia, odkrywając dwie głowy wyrzeźbione w kamieniu w okrągłej strukturze kultury prehispanicznej Chachapoya w regionie Amazonii. Choć znano istnienie tego rodzaju rzeźb, to po raz pierwszy znaleziono je w ich oryginalnym kontekście, czyli w dokładnym miejscu, w którym zostały umieszczone przez swoich twórców. Głowy, wykonane z piaskowca, były wkomponowane w zewnętrzne ściany, co sugeruje, że były częścią dekoracji budowli. Tego rodzaju ornamenty nie były powszechne, ponieważ zazwyczaj ściany chachapojów były dekorowane wzorami geometrycznymi, a nie rzeźbami ludzkimi. Odkrycie miało miejsce w ramach projektu badawczego archeologii Xalca Grande, który wykorzystuje zaawansowane technologie, takie jak drony i skanery LiDAR, do dokładnego mapowania stanowiska archeologicznego Olap.
Dzięki tej pracy badacze zidentyfikowali jak dotąd ponad 200 nieznanych wcześniej struktur prehispanickich, co znacznie poszerza wiedzę na temat rozciągłości i złożoności osiedli Chachapoya. To odkrycie obejmuje nie tylko rzeźbione głowy, ale także nowe wzory dekoracyjne, takie jak fryz w zygzaku, co dostarcza nowych informacji na temat stylu artystycznego i architektury tej starożytnej cywilizacji. Stanowisko Olap było zamieszkane w latach 900 do 1470 NEC, a badania mają na celu ujawnienie, jak wyglądało codzienne życie Chachapoyas, jak się organizowali społecznie, jakie rytuały praktykowali i jak wchodzili w interakcję z otoczeniem. Oprócz elementów architektonicznych, archeolodzy odzyskali dużą liczbę artefaktów, takich jak ceramika, narzędzia kamienne, kamienie do mielenia i kości zwierząt, w tym szczątki rzadkiego niedźwiedzia andyjskiego. Wszystko to pomaga w budowaniu bardziej kompletnego i szczegółowego obrazu tej enigmatycznej kultury Andów peruwiańskich. Numer 4. W brazylijskiej Amazonii miało miejsce zdumiewające odkrycie, gdy ogromne drzewo przewróciło się w regionie Fand Boa, ujawniając 7 prekolumbijskich urn pogrzebowych. Dwie z tych urn wyróżniają się ogromnym rozmiarem, mającym prawie 90 cm średnicy. Niektóre zawierały szczątki ludzkie, podczas gdy inne miały nasiona i kości zwierząt wodnych, takich jak ryby, żółwie i żaby, co sugeruje, że mogły być używane w rytuałach pogrzebowych. To odkrycie oferuje nowe spojrzenie na praktyki pogrzebowe kultur rdzennych, które zamieszkiwały ten region ponad 1000 lat temu. Urny zostały znalezione zaledwie 40 cm pod ziemią, w tym co wydaje się być sztuczną wyspą, podwyższoną platformą zbudowaną z ziemi i złamanej ceramiki, aby wytrzymać sezonowe powódź. Tego rodzaju budownictwo dowodzi, że ludy amazońskie nie tylko tymczasowo mieszkały w dżungli, ale rozwinęły złożone i trwałe formy zajmowania terytorium, podważając ideę, że te społeczeństwa były proste lub rozproszone. Najbardziej uderzające jest to, że urny są wykonane z rzadkiej ceramiki, ozdobione kolorowymi paskami i materiałami, które nie zgadzają się z innymi znanymi tradycjami w regionie. Niektóre nawet nie miały ceramicznej pokrywki, co sugeruje, że były uszczelnione organicznymi materiałami, które już się rozłożyły. To odkrycie, będące wynikiem wspólnej pracy archeologów i lokalnych społeczności, ujawnia nieznaną dotąd tradycję kulturową w Amazonii i stawia nowe pytania dotyczące różnorodności ludów prekolumbijskich, które zamieszkiwały dżunglę.